Witajcie drodzy w końcówce drugiego tygodnia Adwentu. Zasłuchajmy się razem we fragment słowa z mądrości Syracha. Następnie powstał Eliasz, prorok jak ogień, a słowo jego płonęło jak pochodnia. Słowem pańskim zamknął niebo. Z niego również 3 razy sprowadził ogień. Słowem pańskim zamknął niebo. Dzisiaj chciałabym, aby każdy z nas zadał sobie pytanie, co robię ze Słowem Pańskim w moim życiu? Czy ono jest naprawdę jak tarcza przeciw pociskom, rozżarzonym pociskom złego, które chcą we mnie uderzyć? Bo ono ma taką moc. Ja nim mogę się zasłaniać, mogę nim się bronić, ale co dzisiaj bardzo, bardzo istotne, w tym słowie są odpowiedzi na wszystkie Twoje pytania, na wszystkie moje pytania. I dzisiaj chciałabym każdego z Was i siebie też zachęcić do tego, aby wziąć fizycznie Słowo Boże do ręki i popatrzeć na nie jak na list od Boga. Najważniejszy list w moim życiu. Każdy z nas ma go w domu. Czy ja czytam ten list? List, w którym Bóg wszystko wyjaśnia, list, w którym Bóg umacnia, podnosi, ale czasem też szlifuje. List ku mojemu zbawieniu. Znajdź dzisiaj taki moment, żeby wziąć to słowo i popatrzeć na nie z wdzięcznością. I wznieść swoje serce ku niebu i powiedzieć: Boże, naucz mnie czytać list od Ciebie. List, w którym są odpowiedzi na wszystkie pytania. Chciałabym Wam jeszcze przeczytać fragment tego, co napisał mi kiedyś w takim malutkim piśmie świętym włoskim ojciec Raniero Cantalamessa. Miałam okazję z nim przebywać przez kilka godzin i on wpisał mi takie słowa. Leggi questo libro come una lettera d'amore indirizzata personalmente a te, Inga. Padre Raniero Cantalamessa. Czytaj to słowo jako list miłości skierowany osobiście do Ciebie, Inga. Ojciec Raniero Cantalamessa, wielki ambasador Słowa Bożego, niech będzie dzisiaj naszym takim wołaniem. Czytaj ten list. Powiedz swoje imię, zachęć siebie samego, zachęć siebie samą. Poprośmy Matkę Bożą, tę, która wypełniała Słowo, aby nauczyła nas brać codziennie list miłosny naszego Boga do nas i żyć nim.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Maryjo, Matko Słowa, módl się za nami. Gorąco Was pozdrawiamy, miejcie piękny dzień i niech to Słowo Boże zaczyna żyć coraz bardziej w życiu każdego z nas. Do zobaczenia.